Mamy pierwszy bardzo ciekawy case. Gula w gardle to będzie bardzo popularne tutaj. <laughs> Zaadresujemy. Od razu pokazuję pewną bardzo prostą technikę. Mamy pewien proces, który się właśnie odpalił. On się nie odpalił od wczoraj. To jest temat, który się gdzieś tam pojawiał. Ja go wyciągam, zapisuję, on jest na stand-by'u, wrócimy do niego na pewno. Jak ktoś będzie chciał się pod niego podpiąć, to super. Każdy proces, który tutaj się będzie dział, jest procesem nas wszystkich. Ale w jaki sposób? Niektórzy będą uczestniczyć w tych procesach jako obserwator tylko i wyłącznie. Niektórzy będą przerabiać swoje tematy. Na, na warsztatach rozwoju osobistego, duchowego, Bóg wie jakiego, jest pewien fenomen, który jest śmieszny, bo to jest slogan, że wszyscy będziemy przechodzić te procesy. Nie, nie wszyscy. Będziemy je przechodzić, no bo jesteśmy tutaj razem, ale tak jak mówię, niektórzy będą tylko obserwatorem. Nie przyklejajcie wszystkiego do siebie, dobra? Ja jak jeździłam na warsztaty, ponieważ byłam hardcorem rozwoju, chciałam bardzo szybko i na wczoraj, to byłam po prostu tak, biorę, powieście mnie na krzyżu i ubiczujcie od razu. Ja przerobię teraz całą karmę całego świata. I, no i przerabiałam ją. Przerabiałam. A później zadał mi pytanie prowadzący warsztatu, mówi, słuchaj, a czy ten proces, proces dotyczy ciebie? No i to nie było bardzo lekkie. Wiedziałam, że nie. Wiedziałam, że zrobiłam wszystko, żeby ten proces mnie dotyczył. Czyli musiałam na tyle dostroić swoją energetykę, żeby stać się osobą uczestniczącą w procesie. Nie musicie tego robić, mówię to na starcie. Więc pytanie zasadnicze, kluczowe do wszystkich procesów. Czy to jest mój proces? Czy to jest istotne dla mnie? Czy doświadczam tego, żeby to widzieć, obserwować, żeby mieć wiedzę na ten temat? Więc bądźcie uważni na to, bo każdy z nas jest na tyle plastyczny, że jest w stanie wkleić się w każdy proces. No to jest tak, jak pójdzie się do wróżki i wróżka powie, o, za wielką wodę za dziesięć lat. I wszyscy powiedzą, wow, to na pewno mnie dotyczy. Ale wielka woda, no nie wiem, może to ocean, tak? A może będzie staw przed domem, tak? A, a może to w ogóle nic nie będzie, tylko fajnie by było, jakby było za wielką wodę, a nie będzie. Więc bądźmy tak bardzo na ziemi tutaj. Ja bardzo kocham pracę z energią, a jednocześnie bardzo lubię stać mocno nogami na ziemi. I wiele pytań z tej grupy padło w moją stronę, czy tutaj będziemy tylko bujać w obłokach.
No nie wiem, no jesteśmy w sali warsztatowej, jesteśmy w hotelu. Każdy z Was szmat zapłacił za pobyt. To jest bardzo ziemskie. Każdy z Was ma ubranie na sobie, idziemy zaraz na obiad, będziemy wrzucać coś do ciała. To jest bardzo pragmatyczne, ziemskie, takie bardzo osadzone i generalnie no, nie da się tylko bujać w obłokach, więc tak, będziemy bardzo dużo rzeczy zmieniać w polu, w informacjach, ale tak naprawdę doświadczać tych zmian będziecie w swoim życiu bardzo pragmatycznie po ziemsku. Dla mnie to jest sens pracy z energią, bo ja byłam na setkach, naprawdę na setkach warsztatów, gdzie jaraliśmy się wszyscy tym, że coś robimy w energii, tylko zawsze jak przyjeżdżałam do domu, było tak samo. I nikt mnie nie nauczył tego, jak tę zmianę wdrożyć i jak ją wstawić w moje ziemskie ramy. Nikt mnie tego nie uczył i tego mi zawsze brakowało. Później działy się jakieś dziwne turbulencje w moim życiu, które wydawało mi się, że są kompletnie z czapy i że w ogóle nie pasują. Tak naprawdę to były reperkusje moich duchowych warsztatów, tylko nikt nie nauczył mnie, jak aplikować moją duchową zmianę na moich ziemskich szlakach. Tego my się tutaj będziemy uczyć. Na wszystkich tak naprawdę warsztatach lanowych to jest dla mnie priorytet. Uważam, że jeśli się w ogóle rozwijamy, to po to, żeby życie było piękniejsze, łatwiejsze, żebyśmy byli tutaj po prostu szczęśliwi, zdrowi i bogaci. Nie wiem, czy wam się to podoba, czy nie, ale myślę, że tak naprawdę każdy klient, który do was przyjdzie, będzie tego chciał. I on będzie mówił, ja chcę projekt, ja chcę to, ja chcę tamto, ale tak naprawdę on chce się dobrze czuć. Ja chcę być zdrowy, szczęśliwy, bogaty i chcę kochać. I dla mnie to jest sens bycia w ogóle na ziemi. Gdyby jeszcze do tego dorzucić, o, chciałbym zobaczyć, co Ziemia naprawdę ma do zaoferowania, no tam dopiero zaczyna się przygoda. Więc y, rzucam takie pytanie. Ciekawe, co dla mnie Ziemia tak naprawdę ma do zaoferowania i po co jeszcze nie sięgam.